I can't lie, I feel blessed. I can't lie, I feel blessed. I can't lie, I feel blessed.
Witam ponownie kibiców Spójni w słonecznym Belgradzie. My już jesteśmy po obiadku. Właśnie będziemy iść w gości do naszych nowych zawodników. Odwiedzimy dzisiaj Brody'ego Clarke'a i Jordana Matthewsa. Także bądźcie z nami i do zobaczenia niedługo w ich pokoju. No dobra, no to co? Pukamy. Jesteśmy właśnie pod ich pokojem. Hey, what's up, Brody? Hey, my guy from Canada. What's up? How you feel? How is your day?
It's going well so far. I'm a little tired, but getting there.
Can you say something about yesterday game? The few words, you know?
I think that it was a big learning opportunity, if nothing else. We have a lot of things that we can get better at based on it, and hopefully we can kind of keep making those strides today.
Yeah, a lot of mistakes. So, about today plans, what we do and what we did after breakfast. Okay, something?
Yeah, I mean, I think that we talked about what we needed to in film today after breakfast, and then just address those issues on court and shoot around. And hopefully everybody can be a little bit more on point today, a little bit more energized, hungry. We got a better opponent, so we get to be a bit of an underdog today and just kind of give it what we got. And yeah, we just got to show up and be ready to go, man. Like, it's going to be 40 minutes of a war, so hopefully we get better.
Tak jak mówił dzisiaj Brody, wychodzimy w roli underdoga, będziemy walczyć, jesteśmy po głębokiej analizie wczorajszego meczu, także postaramy się zagrać o wiele lepiej. No i co? Widzimy się na hali. Na razie. Przechodzimy właśnie przez halę, na której graliśmy wczoraj ze Spartakiem. Dzisiaj gramy kolejny sparring tutaj. Właśnie na tej hali odbywa się trening kadry kobiet Puerto Rico. No i cóż, idziemy zobaczyć, jak nasi trenerzy pracują na siłowni. Jest to w piwnicy na dole. Zaraz zobaczycie, Kacper przyspieszy także. Jak widzimy, nasi trenerzy wolny czas spędzają na siłowni. Czy moglibyście powiedzieć coś o ośrodku, Konrad?
Super ośrodek, naprawdę czuć klimat koszykówki. No, tak jak Dominik już wcześniej widziałem, mówiłeś, wszędzie hale. Tutaj jedna hala, 20 metrów dalej druga hala, w piwnicy pod naszymi mieszkaniami trzecia hala, siłownia, basen, no nic więcej nie trzeba do trenowania koszykówki. A my wolny czas z Maciejem też spędzamy aktywnie. Siłownia, zaraz basenik, dalej do pracy.
No a powiedz mi, Maciek, jak wyposażenie siłowni?
Wszystko jest, co potrzeba. Można skorzystać ze sprzętu w dowolnym czasie. Jak widać, również my, jako sztab, też go spędzamy aktywnie. Mimo że go czasu jeszcze niewiele, to potrafimy znaleźć parę minut dla siebie, co też jest pozytywne. No i niedługo gramy sparring, tak jest.
Godzina 16:30, półtorej godziny do meczu. My mamy szansę właśnie oglądać serbską koszykówkę w wydaniu amatorskim. Chłopaki trzymają poziom. Trochę przypomina mi to Slack, który był kiedyś rozgrywany w Stargardzie. A także chłopaków z Grzędzic, których serdecznie pozdrawiam, z którymi przygotowywałem się w trakcie wakacji. No fajnie czasami obejrzeć taką koszykówkę, jest to na pewno smaczek dla profesjonalnych zawodników. Sparring zbliża się wielkimi krokami, godzina do meczu, także myślę, że to już jest czas, żeby Tomek powiedział coś o naszym dzisiejszym rywalu.
Wypożyczyłeś mnie? Tak, zagramy dzisiaj z dobrą drużyną, mistrz Rumunii, Kluż-Napoca, także bardzo wysoko poprzeczka zawieszona rok temu w ćwierćfinale Ligi Mistrzów. W tym roku zagrają w Eurocup, także najwyższa europejska liga zaraz po Eurolidze. Mają naprawdę uznane nazwiska byłych reprezentantów Serbii czy Bośni i Hercegowiny. Na jedynce mają utytułowanych zawodników. Także czeka nas nie lada wyzwanie, ale jak uczyć się, to od najlepszych, także chcemy zagrać dobry mecz i pokazać się z dobrej strony, zgrywać i cały czas poprawiać naszą grę.
Jesteśmy po meczu z mistrzem Rumunii, było to drugie spotkanie na obozie w Belgradzie. Niektórzy jeszcze pracują, właśnie trwa odnowa biologiczna. Zawodnicy są podmęczeni, ale robię wszystko, żeby byli gotowi na następny dzień. Do zobaczenia jutro.
Adam, jesteś zadowolony?
Jest dobrze, a będzie jeszcze lepiej.